Mieliśmy bardzo silny wiatr dwa dni temu. Wiatr był podobno o, przeszło sto kilometrów na godzinę. No i tak sobie siedzieliśmy w domu wieczorem. Słyszałam jakiś taki łup bup, ale było bardzo ciemno i w sumie zlekceważyłam ten e, hałas. Dopiero rano wychodzę, patrzę, a tu drzewo, po prostu drzewo nam wywaliło. Był tak silny wiatr, że nam wywalił drzewo. Drzewo to było suche i ono już się nadawało do, do wycięcia. Planowaliśmy je wyciąć tego lata, co będzie. No ale siła natury wywaliła nam to drzewo i tutaj widać, jakie te korzenie były krótkie. Obcięcie tego drzewa by nas kosztowało no więcej niż tysiąc dolarów. Tak to kosztują takie obcinania drzew i takie e, prace to u nas wykonują Meksy- Meksykanie. Oni się specjalizują właśnie w tych ogródkowych pracach, w obcinaniu trawy i w obcinaniu drzew. Z góry trochę lepiej widać, jak to drzewo upadło i zawaliło nam dosłownie cały ogródek. I kawałek tam jeszcze wszedł do sąsiada. Spadające drzewo zerwało kabel do internetu. I tutaj pan przyszedł, naprawia nam. W Illinois rzadko się zdarzają trąby powietrzne, tornada, ale bardzo często mamy silne wichury, silne wiatry. Taki widok mamy w ogródku. Cieszę się jedynie z tego, że drzewo upadło w ten sposób, a nie odwrotnie, bo gdyby upadło odwrotnie, to by nas to kosztowało wiele tysięcy dolarów, żeby zapłacić sąsiadom za zniszczony płot i garaż. Ten kawałek płotu, co tu widzicie, kosztował sześć tysięcy. A garaż sąsiad wybudował niedawno. Garaż na trzy samochody. Czeka nas teraz dużo pracy, bo postanowiliśmy sami to kupić piłę i po prostu poobcinać te gałązki, a drzewem zajmiemy się już, jak minie zima. Drzewo przedostało się na posesję sąsiada, ale wygląda na to, że nie uszkodziło nic. Trzeba będzie uciąć ten kawałek, co tutaj jest. Płot jest uszkodzony. To się segment wymieni.
O, to jest, to jest nice, to jest nice, nice. Drzewo już zostało ścięte. Syn przyjechał z Kalifornii, wszystko nam ściął. Także tutaj mamy takie fajne pieńki. Może coś się z nich zrobi. Jakieś fajne mebelki. Tutaj mamy pełno gałęzi. Położyłam je na chodniku, żeby mi trawę nie niszczyło. Coś się z tym zrobi latem. Może się spali w ognisku. Tu więcej pieńków. Uuu, nisko. Nisko mamy. Żeby się coś nie spaliło.